Widzowie, już wydałem Robuxy. A w ogóle siemanko, kolanko, z tej strony dzisiaj to ja, Oskar z Alanem. Musiałem zastopować, ale musiałem przerwać, sorry widzowie. W A L!
Co?
Alan! Ej, Alan! Widzowie, mam się zapić W A L! No Alan, ale widzowie, jak Alanowi wypadł Last Secret kombinacyjny?
Farta miałem.
Jak? Jak? Jak to? Widzicie z bliska, to nie jest żadny mudet. What? Widzieliście, że nie było?
A ja z nim zrobię?
Nie, Alan, jak ty to zrobisz, to ja z tobą nie gram.
Nie! Idę go właśnie na górę przystawić.
Dobra, chodź do mnie. Widzowie, zmieniam skina.